Po ostatnich programach dotyczących Antychrysta uświadomiłem sobie, że zostały jeszcze tematy, którym lepiej bliżej się przyjrzeć, bowiem powinno to zlikwidować pewne niejasności i niedomówienia oblegające owo zagadnienie. Szczególnie zwracam się teraz do różnych nieumiejętnych, niedouczonych, nieświadomych, a jednak na tyle bezczelnych, aby za Antychrysta przyjmować papieża, zaś za apokaliptyczną nierządnicę Kościół Rzymski. Szczególnie karygodne jest to w odniesieniu do różnych dwulicowych księży, którzy zamiast stawać w obronie Kościoła i papieża, przyjęli owe zwodnicze i zgubne pomysły za swoje i rozpowszechniając je dalej, wprowadzają jeszcze większy zamęt w Kościele ku radości i poklaskowi wrogów Kościoła oraz różnych innych zwiedzionych dusz. A tymczasem jest przecież organizacja, która istnieje już dość długo i w niewypowiedzianie większy sposób przypomina właśnie coś, co można by już nazwać Kościołem Antychrysta, oczekującym na swego Mesjasza. Organizacją ową jest zaś masoneria, a jej antychrystusowy status postaram się teraz choćby pobieżnie przedstawić i wyjaśnić. Otóż masoneria też ma przynajmniej 5 stopni, które można by nazwać kapłańskimi. I tak dla rytu masońskich templariuszy jest to stopień rycerza templariusza kapłana. Dla rytu masonów łuku królewskiego sklepienia jest to stopień wysokiego kapłana, który łączy się też w masoński zakon wysokiego kapłaństwa. Dla zjednoczonych stopni masońskich jest to stopień wielkiego wysokiego kapłana, zaś dla rytu szkockiego masonerii są to stopnie różanego krzyża i wielkiego kapłana. Nie wspominam tutaj oczywiście o wszystkich masońskich rytach, ale to, co zostanie przedstawione, i tak powinno wystarczyć dla potwierdzenia tezy, iż owym przyszłym pomagierem Antychrysta, ową drugą bestią czy fałszywym prorokiem, może być właśnie ktoś z kręgów masońskich, reprezentujący owo rzekome masońskie kapłaństwo. Zresztą już sama ceremonia podstawowa w masonerii, czyli podniesienie masońskiego czeladnika na stopień mistrza masońskiego, czyli faktyczne uczynienie kandydata masonem, niesie w sobie ów zalążek odniesienia do Antychrysta.
Bowiem owo podniesienie jest psychodramą, podczas której mason ma się wcielić w postać zabitego idola masonerii Hirama Abifa, który zostaje wówczas wyjęty z grobu, czy też ożywiony. Chodzi o rodzaj przejścia inicjacyjnego. Jednak cała ta praktyka zdaje się być bardzo podobna do tego, co Apokalipsa świętego Jana przekazuje na temat Antychrysta, który będzie udawał własną śmierć, aby następnie zmartwychwstać, w celu wywołania fałszywej wiary w siebie u zwiedzionych przez to ludzi, czyli jego wiernych uważających go za Mesjasza. A zdaje się, że do czegoś takiego jest już teraz właśnie przyzwyczajana masoneria i masoni uczestniczący w owym rytuale, który wskazuje też, na jakiego Mesjasza oczekuje i czyim kościołem jest właśnie masoneria. No ale jak kościół, powie ktoś, no to masoneria powinna mieć również ceremonie, budynki sakralne, rytuały i szaty liturgiczne. No i właśnie okazuje się, że masoneria poniekąd to wszystko ma. Ale zacznijmy od początku. Masoneria rozpoczęła się w Szkocji pod koniec XVI wieku, a następnie stopniowo rozprzestrzeniała się na całe Wyspy Brytyjskie. Niemniej to dopiero 1717 rok przyjęto za hipotetyczny początek jej działania, kiedy to cztery londyńskie loże zjednoczyły się w jedną, nową organizację. No i już od tego nowego początku masoneria nie miała żadnych obiekcji, aby być kojarzoną z siłami mroku. Spotkania masońskie na początku, nie mając zazwyczaj własnych budynków, odbywały się bowiem po oberżach, których właściciele też często byli masonami. No i w spisie ogólnym lóż z 1733 roku figuruje taka loża szkocka numer 115, która odbywała se spotkania na ulicy Świątyni Barowej w oberży czy tawernie pod Diabłem. I której to loży herb zawierał się właśnie w tym, że przedstawiał jakąś osobę niby duchowną, bratającą się z diabłem. Co wszystko niby miało prześmiewczy charakter, ale ustaliło pewien masoński kanon odnoszenia się do sił ciemności w masońskich świątyniach. I z kolei, gdy w 1813 roku powstała organizacja zwana Zjednoczoną Wielką Lożą Anglii, to również w swoim herbie przyjęła ona cherubinki o dość dziwnym wyglądzie, mianowicie zamiast stóp posiadające kopytka, co przecież od zawsze było atrybutem graficznym diabła. A zatem masoneria to takie aniołki z kopytkami. Świadczy to też o tym, że są i inne grafiki, które wskazują, iż takie cherubinki z kopytkami są wedle masonów ich duchami opiekuńczymi, duchami opiekuńczymi loży masońskiej, a następnie w założeniu również strażnikami odbudowanej w przyszłości świątyni jerozolimskiej.
Wróćmy jednak do historii rozwijania się owego kościoła masonerii. Otóż skoro następnie masoneria zaczęła przenikać na kontynent europejski, w pierwszej fazie była jako organizacja wywrotowa prześladowana przez władze państw europejskich, w większości które były przecież katolickie, co spowodowało to, że masoni spotykali się tajnie po domach, zaś ich przebywanie w masońskiej świątyni stało się symboliczne, czyli że wystarczało na podłodze danego pomieszczenia rozłożyć obrazek czy płachtę z masońskimi określonymi oznaczeniami, a zgromadzenie owo przyjmowało iż już znalazło się w masońskiej świątyni. Masońska świątynia nie była zaś przypadkowa, ale zawsze miała stanowić odniesienie do zburzonej świątyni żydowskiej znajdującej się w Jerozolimie. Zaś masoni przygotowywali się do tego, aby w symboliczny sposób odbudować ową świątynię. Co też niesie w sobie już zarzewie antychrześcijańskie, bowiem z kolei wedle katolickiego nauczania od początku istnienia chrześcijaństwa zawsze przyjmowano, iż świątynia żydowska ma zostać odbudowana dopiero u końca czasów przez nadchodzącego Antychrysta. Zatem taka masońska identyfikacja od razu stawia ową organizację już w określonym kontekście. Niemniej skoro masoneria zaczęła z kolei dochodzić do władzy i wychodzić z podziemia, sama zaczęła budować swe budynki kultyczne zwane lożami. I nie tylko lożami, bowiem w szczytowym okresie panowania masonerii na świecie, czyli w wieku XIX, w Stanach Zjednoczonych zaczęły powstawać już tak olbrzymie budynki, które wręcz zaczęto nazywać masońskimi katedrami. I proszę, dla potwierdzenia chociaż dwa przykłady z Detroit i z Filadelfii. Otóż katedra masońska w Filadelfii w USA jest tak wielkim budynkiem, że przyćmiła znajdujący się tuż obok niej kościół metodystów. Ale nie ma się co temu dziwić, bowiem masoni stosowali ten trik w wielu państwach na świecie, niejako przyklejając się tam, gdzie znajdowała się właśnie jakiś kościół chrześcijański i w sposób widzialny lub ukryty budując obok niego swoją lożę lub jakiś jeszcze bardziej obszerny budynek dla widzialnego lub niewidzialnego zaznaczenia tego, iż tam, gdzie odbywa się kult chrześcijański, tam i pełzają ceremonie masońskie. Już to powinno zastanawiać, dlaczego masoni mają akurat taki kompleks na punkcie chrześcijańskich ośrodków kultu. I nie trzeba nawet daleko szukać, ale i w Polsce też miały miejsce przypadki właśnie takich sposobów lokalizacji. Powiem na przykład, jak tylko katolicy zaczęli na początku XX wieku budować Kościół Serca Jezusowego w silnie wówczas zdominowanym przez Niemców Gdańsku Wrzeszczu, Wówczas od razu, i to tuż, tuż koło tego kościoła, masoneria gdańska wybudowała obszerną kamienicę, ozdobioną zresztą obficie masońskimi symbolami, aby zaraz niedaleko miejsca, gdzie sprawowany był katolicki obrządek, miały miejsce i masońskie brewerie. A odległość była naprawdę niewielka, bowiem od kościoła do kamienicy było z jakieś 15 metrów, zaś od plebanii do kamienicy z jakieś 5 metrów. Także widać z tego, jak bardzo masoni chcą się podklejać do kościoła. Powracając zaś do katedry masońskiej w Filadelfii, to wewnątrz owego budynku znajduje się wiele naprawdę olśniewających pomieszczeń, których wygląd nieodmiennie kojarzy się jakby z ich przeznaczeniem kultycznym. Ale jest to bardzo dziwny kult. Masoneria bowiem, i to też trzeba sobie jasno powiedzieć, gromadzi w sobie wszelkie duchowe błędy, które ludzkość popełniła w ciągu wieków, tworząc z nich coś w rodzaju eklektycznego amalgamatu fałszywych wiar i wyznań, z których każdy mason, niebezpiecznie bawiący się swą duchowością, może sobie powybierać to, co mu odpowiada. No i w ten sposób mamy też ów zapowiadany synkretyzm. W masońskiej katedrze filadelfijskiej przejawia się to chociażby w kultywowaniu zabobonów staroegipskich i zabawy właśnie w to pseudo-staroegipskie kapłaństwo. Z kolei w masońskiej katedrze w Detroit jest jeszcze bardziej eklektycznie. W masywnym budynku znajduje się bowiem bardzo majestatyczne wnętrze, które czasami bywa wynajmowane dla odbycia tam ceremonii ślubnych. Tak, tak, bowiem masoneria wynajmuje swoje pomieszczenia dla różnych celów, a ponadto w samej masonerii rytu szkockiego są przewidziane właśnie pseudosakramenty masońskiego chrztu czy masońskiego małżeństwa, co świadczy, jak bardzo owa organizacja chce naśladować Kościół. Ale to i tak jeszcze nie wszystko, bowiem gdyby ktoś chciałby to samo majestatyczne wnętrze masońskiej katedry w Detroit wynająć na przykład na koncert szatanistyczny, to też nie ma najmniejszego problemu, gdyż bracia w fartuszkach zgodzą się pod tym względem na wszystko. Och, jak ten rogaty musi kochać loże masońskie. Przechodząc zaś już do opisów rytuałów masońskiego kapłaństwa, to na przykład w masońskim rycie Łuku Królewskiego Sklepienia istnieje osobny stopień nazwany kapłanem, rycerzem, templariuszem Świętego Łuku Królewskiego Sklepienia.
na którym to mason zostaje namaszczony olejem na najwyższego kapłana, a całe zdarzenie ujęte jest w ramy jednoznacznie kojarzące się z ceremonią o charakterze religijnym, gdzie na przykład sami masońscy kapłani poubierani w stroje kultowe, z mitrami włącznie. Przy czym dzieje się to podczas dziwnej ceremonii odnoszącej się do przystępowania do 7 kolumn, symbolizujących 7 apokaliptycznych pieczęci, które jak wiadomo stanowią przecież zapowiedź 7 plag mających spaść na ziemię po otwarciu się czeluści otchłani. Ten stopień stał się też niejako osobnym masońskim rytem, bowiem nie można tam wstąpić, ale po przejściu określonych masońskich stopni ewentualnie można zostać tam zaproszonym. Wspomnianą zaś ciekawostką owego stopnia jest to, iż na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to całkiem niewinny rytuał, który zawiera w sobie głównie teksty ze Starego i Nowego Testamentu, mające potwierdzać jego chrześcijańskość. Niemniej mason przechodzący tam inicjację przystępuje do kolejnych apokaliptycznych pieczęci, które jak wiadomo są zapowiedzią kolejnych nieszczęść. Oraz przystępując do nich musi przyznać się też do posiadania kwalifikacji niektórych wcześniejszych masońskich stopni, w których ceremoniach było przecież mniej czy więcej antychrześcijańskich treści. Jak zatem można traktować ów stopień chrześcijańskiego kapłaństwa masońskiego, skoro dopuszcza on takie możliwości? A przecież w Apokalipsie oznacza to, iż po otwarciu pierwszej pieczęci pojawia się jeździec na białym koniu, który według jednej z interpretacji może również symbolizować na przykład zwyciężającego antychrysta bądź fałszywego proroka, zaś jego koń zarazę. Ponadto mason przyznaje się podczas otwarcia tej pieczęci, iż posiada stopień ucznia, a więc tego, który zaprzysięgał się kiedyś na przecięcie mu gardła. Zaś dla masona otwarcie się tej pieczęci oznacza otwarcie się dla niego drzwi wiary. Można jednak zapytać, wiary w co? W antychrysta czy fałszywego proroka? Podczas otwarcia zaś drugiej pieczęci, czy podejścia do drugiej kolumny, mason deklaruje się jako czeladnik, a więc ten, który zaprzysięgał się kiedyś na rozerżnięcie mu klatki piersiowej i który wzywał Tubal-Kaina, czyli tego, który jako pierwszy wymyślił miecz do zabijania się przez ludzi i był podejrzewany o konszachty z mrocznymi siłami. Tymczasem dla masona mają się podczas tego rytuału otworzyć drzwi nadziei, podczas gdy w Apokalipsie dotyczy to pojawienia się jeźdźca z mieczem na czerwonym koniu, który to jeździec będzie miał odebrać ziemi pokój, by się ludzie wzajemnie zabijali. Jeździec zaś ów był zawsze interpretowany jako nadejście wojny. A zatem taka jest masońska nadzieja?
Następnie mason przechodzi do trzeciej kolumny pieczęci i przyznaje się, iż jest mistrzem masońskim, a więc tym, który zaprzysięgał się na rozerżnięcie mu żołądka i następnie dał się podnieść w masońskim ceremoniale jako zmartwychwstały, syn wdowy, nowy Hiram Abif, który stanowi przecież synonim fałszywego masońskiego Mesjasza, a więc w sumie Antychrysta. Ponadto otwarcie trzeciej pieczęci w Apokalipsie powodowało pojawienie się jeźdźca z wagą na czarnym koniu, czyli wielką drożyznę pszenicy, jęczmienia, oliwy i wina, a więc podstawowych środków żywnościowych, co zawsze interpretowano w ten sposób, iż pojawienie się owego jeźdźca symbolizowało nadejście głodu. Tymczasem w masońskim rytuale owej pieczęci jest powiedziane coś całkiem przeciwnego, to jest pojawienie się mądrości, która obficie ma wykarmić swym chlebem i winem tych, którzy ją przyjmą. Zaś masonowi jest też podany kawałek chleba, który on zjada, symbolizujący mannę ukrytą, a dla tego, kto ją zjada, jest to jakby równoznaczne z przyjęciem przez niego białego kamienia z nowym imieniem, co stanowi przecież wyznanie wiary w Mesjasza. A choć rytuał masoński mówi tam o uczynieniu tego w imię Jezusa Chrystusa, to biorąc pod uwagę całą ciągłość masońskich ceremoniałów, można przypomnieć, iż może przecież w tym tkwić dwuznaczność, bowiem wcześniej otrzymanie białego kamienia zostało w masońskim rytuale zawłaszczone na rzecz właśnie Hirama Abifa, symbolizującego masońskiego Mesjasza. Ponadto według rytuału mają się dla masona otworzyć wówczas drzwi miłosierdzia. Cóż więc to wszystko miałoby oznaczać? Czyżby to, że w czasach ostatecznych, gdy większość ludzi będzie cierpiała głód, mason przez przyjęcie Mesjasza Antychrysta ma zapewnić sobie obfitość? Z kolei mason podchodzi do czwartej kolumny pieczęci i wyznaje, iż jest przeszłym mistrzem masońskim, który zaprzysięgał się wcześniej na rozerwanie własnego języka. Według masońskiego rytuału otwarcie tej pieczęci spowodowało zaś otwarcie drzwi wypowiedzi dla głoszenia słowa. A zatem mason ma się niejako stać przez to apostołem masońskiej wiary, podczas gdy rytuał jednocześnie zapowiada też zniszczenie dla sprzeciwiających mu się ewentualnie pracowników niegodziwości. W imię kogo ma zaś odbywać się owo masońskie głoszenie, skoro według Apokalipsy otwarcie czwartej pieczęci ma spowodować pojawienie się konia trupobladego, a imię siedzącego na nim jeźdźca śmierć i otchłań mu towarzyszyła. Czy zatem masoński kapłan miałby stać się ustami i głosicielem, heroldem otchłani? Następnie mason podchodzi do piątej kolumny pieczęci i wyznaje, że jest masonem łuku królewskiego sklepienia, czyli tym, który zaprzysięgał się wcześniej na to, iż ma mu zostać rozbita czaszka, a jego mózg wystawiony na działanie promieni słonecznych oraz tego Iż ma on ukrywać bez wyjątku wszystkie sekrety innego masona, nawet gdyby tamten był zdrajcą czy mordercą. Ponadto na owym wcześniejszym stopniu łuku królewskiego sklepienia mason zapoznawał się też przecież z zastępczym imieniem najwyższego bóstwa, które brzmiało Jach Bul On i mieszało imiona Jehowy, Bala i Ozyrysa, a więc było synonimicznym przykładem masońskiego synkretyzmu. Według zaś Apokalipsy po otwarciu piątej pieczęci ukazał się zastęp męczenników zabitych z powodu głoszenia Słowa Bożego, a zatem wiary w Boga i Jezusa Chrystusa, z których to męczenników każdy otrzymał białą szatę. Tymczasem w masońskim rytuale kandydat zostaje właśnie przyobleczony w strój masońskiego kapłana, to znaczy wkłada mu się białą szatę i mitrę na głowę, które wraz z płaszczem stanowią ubiór tego stopnia. A przez ów rytuał mają się też dla masona otworzyć drzwi zbawienia. Można jednak zadać pytanie, co szata męczennika dla Boga Jezusa Chrystusa miałaby mieć wspólnego z szatą masońskiego kapłana, skoro ów w swoim masońskim wyznaniu mieszał do niego przecież wszystkie wcześniej różne pogańskie bóstwa. A zresztą cóż to za masońskie głoszenie słowa, skoro wcześniejsza pieczęć sugeruje, iż może chodzić o głoszenie piekła. Ale nie ma się co dziwić, skoro potrzebne są do tego takie wartości moralne, jakich nabył mason poprzez przysięgi łuku królewskiego sklepienia. Następnie mason podchodzi do szóstej kolumny pieczęci i wyznaje, iż jest masońskim rycerzem templariuszem, czyli tym, który jako masoński templariusz wypijał poprzednio wino z czaszki ku własnemu potępieniu i poddawał się rytuałowi, w którym zaprzeczano boskości Jezusa Chrystusa. Tymczasem w masońskim rytuale mają się dla masona otworzyć drzwi wytrwałości, dzięki którym ma on zobaczyć Boga. Według zaś Apokalipsy otwarcie tej pieczęci oznaczało następnie, że przychodziły kataklizmy, takie jak wielkie trzęsienie ziemi, zaćmienie słońca czy wstrząśnienie nieba. Jest to bowiem czas gniewu Bożego. Na co zatem liczy wówczas masoński kapłan, skoro postępował przedtem drogą sprzeniewierzenia? Podczas zaś podejścia do siódmej kolumny i otwarcia siódmej pieczęci, mason ma się stać członkiem tego stopnia kapłanem na wzór Melchizedeka. Tymczasem według Apokalipsy po otwarciu siódmej pieczęci ma nastąpić głęboka cisza, która była momentem przed nadejściem ostatecznych plag, zapowiadanych przez następujące wtedy gromy, głosy, błyskawice i trzęsienia ziemi. Czy zatem można powiedzieć, iż rytuał wyświęcania, bowiem jest tam również ceremonia namaszczenia, czy też raczej zaprzysiężenia masońskiego kapłana, stanowi w rzeczywistości alegorię mających nadejść na świat nieszczęść? Zresztą i sam taki masoński namaszczony kapłan zaprzysięga się na to, iż gdyby zdradził ów masoński stopień Melchizedeka, to ma go spotkać kara taka jak Koracha, Datana i Abirama, czyli aby został pochłonięty przez rozstępującą się ziemię. A trzeba też nadmienić, iż owi wspomniani przed chwilą ludzie stanowili właśnie buntowników, którzy sprzeciwili się kiedyś Mojżeszowi, chcąc zaprowadzić jakiś rodzaj alternatywnego, a w istocie fałszywego kapłaństwa. Jednak nastąpiło rozdzielenie i ci nowinkarze, którzy w istocie bluźnili przeciw Panu, zostali właśnie pochłonięci przez rozstępującą się ziemię bądź spaleni ogniem niebieskim. Tymczasem taki to właśnie rodzaj kapłaństwa zdaje się również reprezentować ów masoński stopień, rzekomo powołujący się na chrześcijaństwo, a w istocie będący w całkowitym przeciwstawieniu do prawdziwej istoty chrześcijaństwa i kapłaństwa Chrystusowego. W tym wszystkim chodzi jednakże jeszcze i o coś innego. Otóż masoneria poprzez wprowadzenie stopni takich jak ów przed chwilą wspomniany, otwiera właśnie furtkę do szukania łącznika z różnymi tak zwanymi kościołami gnostyckimi, chcąc, aby i ta gałąź błędu miała swą reprezentację w masonerii. Zapraszam również niedługo do oglądania kolejnej części programu o kapłaństwie masońskim, bowiem będą tam jeszcze większe jazdy.